Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, dzisiaj chciałbym się zająć no, wydarzeniem politycznym, wydaje się bardzo istotnym, jeżeli chodzi o to, co w ostatnich dniach działo się w Polsce. Myślę o tym dziesięciopunktowym programie przedstawionym przez Jarosława Kaczyńskiego, dotyczącym tego, co jest jakby takimi pryncypiami politycznymi, również ideowymi PiSu i co może mieć no, bardzo znaczące, bardzo znaczący wpływ na to, co będzie się działo w najbliższym czasie, jeżeli chodzi o polskie życie polityczne. Proszę Państwa, te dziesięć punktów skierowane jest do Konfederacji, ale pewnie też do opinii publicznej. I co tam mamy? No, to jest jakby w takich, w pigułce w pewien sposób to, o czym PiS myśli, o co PiS chciałby robić w najbliższym czasie w polskiej polityce, ale również w polityce międzypaństwowej. Myślę, że to jest jakaś taka eksplozja, <laughs> można to tak pół żartem, pół serio nazwać, jakieś takie uzewnętrznienie myśli Jarosława Kaczyńskiego, bo pomijając to, że jest to trochę niezdarnie po polsku sformułowane, to tutaj mamy do czynienia z jakimiś takimi wybiórczymi elementami. Nie ma tutaj w tych dziesięciu punktach próby nawet ogarnięcia większości problemów politycznych, najważniejszych dla Polski. Są tutaj charakterystyczne takie no, elementy y, pokazujące, czym jest polskie życie polityczne, czym jest system partyjny, który mamy w Polsce. Y, I mamy tutaj również coś takiego, no, pokazanie, jak myślą, jak myślą elity polityczne PiSu. I muszę powiedzieć, że to jest, y, proszę Państwa, zatrważające. Y, Jakaś taka nieporadność intelektualna w tym wszystkim, jakieś takie ograniczenie, jakieś wąskie horyzonty, bo tak to trzeba nazwać, jakaś taka, no, trudno im powiedzieć, krótkowzroczność. I proszę Państwa, tych dziesięć punktów wypada omówić dość szczegółowo. To zabrałoby zapewne za jednym razem zbyt dużo czasu, więc pozwólcie Państwo, że podzielę to wszystko na dwie części. Pierwsza część, którą dzisiaj się zajmę, to będą kwestie te dotyczące polityki międzypaństwowej, kwestie niepodległości Polski, kwestie stosunków z mocarstwami, z Unią Europejską.
A w drugiej części myślę, że w czwartek przedstawiłbym te punkty dotyczące tego, co jakby dzieje się w Polsce, wewnątrz Polski i jest ściśle związane z Polską, z polityką wewnętrzną, no poniekąd również z polityką zagraniczną, ale, ale głównie to ma wymiar polityki wewnętrznej. Proszę Państwa, w, w tych dziesięciu punktach te punkty dotyczące tej polityki międzynarodowej to w zasadzie są punkt drugi, punkt trzeci i punkt piąty. To są te główne punkty, które dotyczą polityki międzypaństwowej i są jakby tutaj takie fundamentalne. Proszę Państwa, pozwólcie, że zacytuję ten drugi punkt. Brzmi on tak. Nie dla współpracy z putinowską Rosją. Żaden rząd ani teraz, ani nigdy w przyszłości nie będzie zawierał porozumień z, pod, z postsowiecką Rosją ukształtowaną przez antypolskie siły putinowskie. No, proszę Państwa, poza tym, że zapis tego jest, jest, jest taki, no, w zasadzie ideologiczny, tak to napisane to jest wręcz żargonem odpychającym, to w tym wiele, zamyśl, wiele z myśli politycznej nie ma, a już takiej myśli politycznej, która byłaby zgodna z polskim interesem narodowym, to w ogóle. Proszę zwrócić uwagę, że co to oznacza? Większość Europy, większość mocarstw utrzymuje cały czas jakieś relacje z Rosją. Przywódcy Europy Zachodniej Ameryki prowadzą rozmowy z prezydentem Putinem i te kanały komunikacji, ale również kanały, które pozwalają prowadzić wspólne interesy gospodarcze, one cały czas funkcjonują. Tutaj nie ma niczego. Jedynym państwem znanym mi, które kategorycznie odcina się od wszystkiego, jeżeli chodzi o Rosję, jest Polska. I robi to przede wszystkim PiS. PiS jest tak, no powiedzmy sobie, fanatycznie antyrosyjski. To jest w czystej postaci głupota polityczna, bo w taki sposób antyrosyjski nie jest nikt na świecie, może z wyjątkiem Ukrainy, może, bo jednak tam istnieje jakaś gotowość do rozmów z Rosją, istnieje świadomość tego, że Rosja jest sąsiadem i trzeba z nią rozmawiać. Tutaj jest to przekreślane. Jarosław Kaczyński i PiS przekreślają w ogóle relacje z Rosją i to jest dla polskiej, dla polskich interesów narodowych zgubne w najwyższym stopniu. I to jest godne potępienia i nazwanie wprost czystą głupotą polityczną. Ten, kto w ten sposób stawia relacje z Rosją, dowodzi tego, że jest po prostu głupi. I tak to trzeba wprost nazwać. Proszę Państwa, dopełnia miary tej politycznej głupoty, bo tak ją cały czas będę tego określenia używał, dopełnia punkt trzeci tych, z tych dziesięciu punktów. I brzmi on tak. Tak dla sojuszu z U S A należy bezwzględnie postawić na ścisły, niezachwiany, strategiczny sojusz militarny, gospodarczy ze Stanami Zjednoczonymi. Armia polska musi być rozbudowana we, we współpracy z U S A i nie być podporządkowana rozkazem Unii Europejskiej. Znowu, proszę Państwa, no ta polszczyzna mogłaby być tutaj zdecydowanie lepsza, no ale dobrze, zostawmy tę polszczyznę. Jeżeli tutaj znowu wracamy do tego, co kiedyś prominentny polityk PiSu, jakim jest Antoni Macierewicz, określił bezalternatywnym sojuszem. Proszę zobaczyć, na czym polega ta głupota. Otóż Stany Zjednoczone nie przywiązują się absolutnie jakąś, nawet w deklaracjach z tym, że będą wiecznie tam bronić polskich interesów, że będą naszym sojusznikiem. Nie. My jesteśmy traktowani przez Stany Zjednoczone absolutnie instrumentalnie. I y, nikt nie powinien mieć wątpliwości, że jeżeli Donald Trump lub y, elity amerykańskie uznają, że trzeba Polskę poświęcić, to ją poświęcą, to nas poświęcą, y, to, to w różny sposób oddadzą nas, nie wiem, na strzał, jeżeli chodzi o konflikt z Rosją, to poświęcą nasze interesy w relacjach z Niemcami, nie wiadomo jeszcze z kim. A tutaj jest z, nas, z tej strony, ze strony PiSu Jarosława Kaczyńskiego taka bezwzględna wierność, bezwzględna lojalność i poleganie tylko i wyłącznie na sojuszu Stana, ze Stanami Zjednoczonymi. To jest ogromnie krótkowzroczne, to jest nieodpowiedzialne. Polska powinna zachowywać możliwość balansu. Polska powinna mieć przestrzeń do prowadzenia polityki międzynarodowej zgodnie z własnym interesem, bo to jest tutaj tak, z tego co, co, co Państwu zacytowałem, nie dla Rosji, tak dla Ameryki i tu nie ma miejsca dla Polski.
Nie dla Rosji, nie tak dla Ameryki, a gdzie Polska? I to jest dramatyczne wręcz w tej sytuacji i takie postawienie, takie postawienie sprawy. Bezalternatywny sojusznik, któremu się oddajemy, któremu się oddajemy w zasadzie w niewolę. No, no róbcie Amerykanie co chcecie, byleście nas tutaj niby bronili. A oni patrzą na tym pod kątem swoich interesów, skubią nas finansowo na transakcjach zbrojeniowych, wystawiają nas tutaj na niepewność polityczną, napuszczają nas na Rosję, zresztą skutecznie, co, co ten drugi punkt, który Państwu cytowałem, pokazuje. To są rzeczy absolutnie sprzeczne z polskim interesem narodowym. To jest w tych dwóch punktach, proszę Państwa, w tych dwóch punktach Jarosław Kaczyński rezygnuje z niepodległości Polski, bo nie będzie niepodległej Polski, która będzie cały czas w konflikcie z Rosją, bo my ten konflikt po prostu przegramy i w którymś momencie zostaniemy sami i będziemy wtedy, utracimy nawet resztki tej niepodległości, które jeszcze są. Nie będzie niepodległej Polski, jeżeli cała nasza y, polityka, całe, całe nasze bezpieczeństwo będzie złożone w ręce Stanów Zjednoczonych. To nie jest sojusznik wierny, lojalny, co Amerykanie już w relacjach z Polską pokazali. I tutaj stawianie się w tej sytuacji to jest rezygnowanie z niepodległości, to jest niszczenie resztek tej niepodległości. I tak to trzeba powiedzieć. PiS, Jarosław Kaczyński w tych dziesięciu punktach i w tych dwóch, w drugim, trzecim punkcie pokazują, że Polska nie będzie niepodległa. Polska nie może być niepodległa w takim układzie rzeczy. Nie wspomnę tutaj, że tutaj ani słowem nie wspomina się o tym, jak relacje z Chinami, bo to będzie kluczowe, jeżeli chodzi o sprawy gospodarcze. To będzie kluczowe, jeżeli chodzi o sprawy gospodarcze dla Polski, dla Europy i tutaj nie ma ani słowa. Chin nie ma. No chyba że traktuje się Rosję jako eksponenta chińskich interesów, no, no być może, ale to tutaj ja tylko się domyślam, przypuszczam, nie mam żadnych podstaw, żeby potwierdzić ten pogląd. Proszę Państwa, i ten punkt piąty brzmi on tak. Nie dla centralizacji Unii Europejskiej kategorycznie należy odrzucić nowy traktat europejski zmierzający w kierunku utworzenia jednolitego państwa europejskiego. W interesie Polski należy bronić za wszelką cenę niszczoną dziś przez Unię Europejską politykę rolną i politykę spójności, a w relacjach z U E należy stawiać wyłącznie na interes Polski.
Proszę Państwa, no brzmi to w miarę przekonująco. Wydaje się, że jest takie postawienie sprawy, jest no, zgodne z polskim interesem narodowym. Ale tu trzeba, proszę Państwa, wziąć pod uwagę to, co PiS robił do tej pory. Jeżeli mówimy o tym, że jednolite państwo europejskie jest groźne dla, dla Polski, dla naszej niepodległości, dla polskiej tożsamości, no to trzeba zadać pytanie, dlaczego PiS, kiedy rządził osiem lat, robił wszystko, żeby Unia Europejska coraz bardziej ingerowała w to, co się u nas dzieje. To jest wina PiSu, że pojawił się coś takiego jak Zielony Ład. To jest wina PiSu, że jesteśmy coraz bardziej zależni od Unii Europejskiej. To jest wina PiSu, który podpisywał wszystko, co podsunięto w tej mierze odbierającej nam suwerenność, niepodległość, zmierzającej do tworzenia państwa, jednego państwa europejskiego. To jest wina PiSu. I oni za to nie zostali rozliczeni. Uciekają, teraz udają, udają głupiego. To słynne powiedzenie w Sejmie pana Janusza Korwin-Mikkego. Rząd rżnie głupa. To trzeba teraz powiedzieć jasno. Jarosław Kaczyński rżnie głupa. PiS rżnie głupa. Oni udają, że są kimś innym niż są, niż byli do tej pory. To oni, proszę Państwa, zmierzali do tego, zgadzali się na to, żeby Polsce odbierać po kolei te jeszcze elementy tej suwerenności, niepodległości. Jest takie pytanie, no kto podpisał traktat? Ten zasadniczy traktat, który zmierzał do odebrania Polsce niepodległości. No kto podpisał ten traktat z Nicei? No podpisał go Lech Kaczyński. A potem Jarosław Kaczyński, kiedy go o to zapytano, no dlaczego podpisał, no to Jarosław Kaczyński w ten sposób się tłumaczył, że no jak mógł nie podpisać? No mógł nie podpisać. A jak teraz Jarosław Kaczyński będzie za wszelką cenę przeciwstawiał się temu niszczącemu wpływowi Unii Europejskiej na polską gospodarkę, na polską tożsamość. Nie ma tutaj, Jarosław Kaczyński nie jest w ogóle w tym wiarygodny. I proszę Państwa, jeżeli Jarosław Kaczyński mówi, bo jeszcze w innych punktach tam są y, y, wzmianki dotyczące relacji z Unią Europejską, będę o tym mówił, ale proszę Państwa, no to jeżeli sprzeciwiamy się centralizacji Unii, nie chcemy innych wpływu Unii, która by odbierała nam suwerenność, nie chcemy, żeby Unia Europejska miała wpływ na polską armię. Tak mówi o tym Jarosław Kaczyński. To dlaczego brakuje tej kropki nad i? Wychodzimy z Unii.
Bo Unia staje się niebezpieczna dla naszej tożsamości, bo Unia Europejska staje się niebezpieczna dla naszej gospodarki, bo Unia Europejska nas ubezwłasnowalnia, bo Unia Europejska staje się lewackim projektem ideologicznym, a nie Unią państw, które wzajemnie się wspierają, współpracują i zmierzają do rozwoju gospodarczego, do bezpieczeństwa militarnego i tego wszystkiego, co decyduje o tym, że w tej Unii chce się być, że w tej Unii chce się być. A my mamy coraz mniej argumentów za tym, żeby w tej Unii pozostawać. A tu nie ma tego, tej kropki nad i. Proszę Państwa, po tych trzech punktach widać, że to jest jakieś nieporozumienie, pokraczne to wszystko, nieprzemyślane, jakieś no, bardzo kalekie intelektualnie są te punkty dotyczące tego, co, czym ma być polityka zagraniczna w ujęciu PiSu i de facto zmierza, de facto zmierza do odebrania nam niepodległości. I tej resztek niepodległości, które jeszcze zostały, bo już <laughs> Polska jest państwem bardziej zależnym niż niepodległym, to trzeba sobie jasno powiedzieć. No i tak to, proszę Państwa, w tej chwili wygląda. Jak powiedziałem, nie chciałbym przedłużać, natomiast do tych pozostałych punktów z tej dziesiątki odniosę się w czwartek. Na razie, proszę Państwa, to jest groźny dokument, groźne myślenie ze strony PiSu i Jarosława Kaczyńskiego, odbierające Polskę, Polsce szansę na wybicie się może kiedyś w przyszłości na niepodległość, ustawiające w nas w nieustannym konflikcie z Rosją, który niczym dobrym się dla nas nie skończy. W tym konflikcie z Rosją mamy mieć jednego i jedynego sojusznika, Stany Zjednoczone, co jest znowu przejawem czystej głupoty politycznej, bo nikt, nikt mądry nie stawia tylko na jednego sojusznika, zostawia sobie możliwość jakiegoś balansu, jakiegoś manewrowania, budowania innych sojuszy i tak dalej, i tak dalej. A tutaj nie ma nic, nic takiego. Tutaj to, co ma się dziać w Polsce, to ma być tylko i wyłącznie zgodne z interesami Stanów Zjednoczonych. Bo Polska w, w nieustannym konflikcie z Rosją jest wbrew swoim interesom narodowym. Polska w nieustannym konflikcie z Rosją jest w interesie Stanów Zjednoczonych, może Europy Zachodniej i tak dalej. Sojusz Polski wyłącznie ze Stanami Zjednoczonymi nie jest w polskim interesie narodowym. Polska powinna mieć szerszą przestrzeń polityczną do budowania sojuszy i zapewniania sobie bezpieczeństwa. Poleganie na Stanach, na Stanach Zjednoczonych wyłącznie jest głupotą i już ta głupota została zweryfikowana negatywnie przez szereg razy. A tutaj jakby w PiSie i Jarosław Kaczyński nie potrafią wyciągnąć z tego żadnych wniosków. Trzeba się temu, proszę Państwa, przeciwstawiać. Dziękuję za uwagę. Spotykamy się w najbliższy czwartek. No i będziemy kontynuowa- kontynuować te rozważania, bo to są, jak powiedziałem, kwestie dość istotne, dość zasadnicze. Oczywiście o ile traktować serio to, co Jarosław Kaczyński przedstawił. Dziękuję Państwu za uwagę. Proszę o udostępnianie, proszę o komentowanie, proszę oczywiście o wspieranie kanału Myśli Polskiej, jednego z niewielu środowisk, które kierują się Polską, polskim interesem narodowym i tego polskiego interesu narodowego bronią. Do zobaczenia, dobranoc.
Myśl Polska to ideowa praca i zaangażowanie wielu osób w redakcji. Zachęcamy Państwa do finansowego wsparcia naszej działalności. Można to zrobić tradycyjnie, wpłacając dowolną kwotę na konto Fundacji imienia Romana Dmowskiego lub stawiając nam symboliczną kawę przez portal Buy Coffee. Niezbędne linki znajdziecie Państwo w opisie filmu. Dziękujemy.